9 października, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Zadbaj o swoje zdrowie to projekt, który ma posłużyć opracowaniu efektywnej polityki senioralnej i prozdrowotnej w mieście. Spotkanie inauguracyjne za nami. Spotkanie inaugurujące projekt zorganizowano wczoraj w gościnnych murach Miejskiego Centrum Kultury przy Placu Wolności. Projekt ma posłużyć opracowaniu efektywnej polityki senioralnej i prozdrowotnej w mieście. Chodzi o odpowiednie skoordynowanie opieki zdrowotnej, tak by odpowiadała ona na bieżące potrzeby mieszkańców. W tym celu konieczne jest jednak przeprowadzenie badań społecznych. W tym przypadku chodzi o populację kobiet 65+ w Bełchatowie. Projekt to efekt współpracy miasta z Uniwersytetem Medycznym w Łodzi. Uczestniczki projektu Zadbaj o swoje zdrowie będą miały także okazję wykonać podstawowe badania. Warto dodać, że panie, które ukończyły 65 rok życia i chcą wziąć udział w projekcie, mogą się zapisywać w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. O tym, kiedy ruszą zapisy, MOPS będzie informować na swojej stronie internetowej. Bełchatowski magistrat przypomina, że to już ostatni moment na złożenie wniosków. Chodzi o uhonorowanie wyróżniających się sportowców i artystów. Wnioski należy składać w przypadku stypendium artystycznego do 10 października, natomiast stypendium sportowego do 15 października.
W przypadku stypendiów artystycznych tutaj termin jest zdecydowanie krótszy i to już jest naprawdę ostatni moment, żeby ubiegać się, złożyć wniosek o takie stypendium. Ja przypomnę, że stypendia są przyjmowane na wniosek. To nie jest tak, że komisja wyszukuje osób z terenu miasta Bełchatowa, które mają swoje osiągnięcia. Żeby móc dostać to stypendium, trzeba po prostu złożyć odpowiedni wniosek, no i oczywiście też udokumentować osiągnięcia artystyczne w minionym roku. Ostatni moment dla tych osób, które chciałyby skorzystać ze stypendiów sportowych do połowy października, czyli do 15 października, przyjmowane są wnioski zarówno dla osób, które chcą stypendium, jak i też dla tych, którzy chcą ubiegać się o nagrody, a o nagrody mogą się ubiegać zarówno sportowcy, jak i trenerzy, a także i działacze sportowi. Jeżeli chodzi o stypendia sportowe, to oczywiście trzeba spełnić kilka wymagań. Przede wszystkim trzeba być mieszkańcem Bełchatowa, trzeba udokumentować udział w zawodach rangi mistrzowskiej, a także zdobycie czołowych miejsc właśnie w tego typu zawodach. No i oczywiście trzeba złożyć odpowiedni wniosek. Jeżeli chodzi o działaczy sportowych, o sportowców czy ewentualnie trenerów, którzy chcieliby ubiegać się o nagrody prezydenta miasta Bełchatowa, to tutaj trzeba wykazać się tak naprawdę pracą na rzecz lokalnego sportu, Ale w przypadku sportowców oczywiście również osiągnięciami sportowymi. Wszystkie wnioski oczywiście są dostępne na stronie internetowej. Należy je wypełnić i odesłać do 15 października do Wydziału Promocji Kultury i Sportu.
To połączenie przyjemnego z pożytecznym, lekcja na łonie przyrody. Do takich właśnie zajęć zachęca bełchatowskie nadleśnictwo. Nadleśnictwo Bełchatów zaprasza zorganizowane grupy do odwiedzania obiektów dydaktycznych oraz do udziału w lekcjach i pogadankach edukacyjnych prowadzonych przez wykwalifikowanych pracowników nadleśnictwa.
Edukacja taka przyrodniczo-leśna jest jednym z priorytetów Lasów Państwowych i od wielu lat wszystkie nadleśnictwa czynnie biorą udział właśnie w takiej edukacji wśród swoich lokalnych społeczności, szkół, przedszkoli.
Szkółka Leśna Borowiny ma sporo do zaoferowania.
Ma sporo do zaoferowania, mamy ścieżkę edukacyjną, jest izba, miejsce ogniskowe, czyli coś, na co zawsze najbardziej wszystkie dzieci czekają i dopytują, kiedy ognisko. Większość takich spotkań kończy się właśnie ogniskiem, a dzisiaj też dzieci zbierały grzyby <laughs> na terenie szkółki, znaleźli sporo okazów.
Ta szkółka leśna Borowiny i tutaj ta ścieżka no jest odnowiona. Tutaj młodzież może się zapoznać z tym, co las ma w swojej ofercie.
Zgadza się. Ścieżka ogólnie porusza wiele tematów związanych z lasem, w zasadzie 9 różnych tematów, od zwierząt po odnawialne źródła energii, czyli o tej ekologii tutaj możemy dużo mówić.
Warto przyjść i się zapoznać.
Oczywiście, warto nas odwiedzać. Zresztą nas odwiedza bardzo dużo przedszkoli, szkół podstawowych czy szkół średnich. Tych grup jest coraz więcej i też od jakiegoś czasu widzimy, że coraz więcej seniorów się uaktywnia. Dużo grup właśnie takich seniorów tutaj z okolic też nas odwiedza.
No ta edukacja jest, oni wiedzą sporo o tym, jak się zachowywać w ogóle w lesie, co mogą, a czego absolutnie jest zabronione?
Dużo wiedzą, nie wszystko, zależy z której dziedziny, gdzieś to, co można, czego nie można. Widać, że mają jakąś wiedzę, że nie wolno śmiecić, takie podstawy, ale też dużo rzeczy, które pokazujemy i o których mówimy, jest nowością.
Mhm. Czyli na przykład?
Na przykład, że nie wolno wjeżdżać samochodem do lasu, tak? Tego nie zawsze wiedzą. Nie wiedzą też, czy z psem w ogóle można iść do lasu. To nie jest takie oczywiste, bo spotykamy się z tym, że w ogóle nie można z psem iść do lasu, a z psem do lasu można iść, tylko musi być on po prostu na smyczy. Oczywiście standardowe, że sarna jest żoną jelenia, to już wiadomo, że i młodzież, i dorośli często to mylą, więc czymś tam jeszcze możemy zaskoczyć.
Tematy prowadzonych zajęć dostosowane są do wieku uczestników. Do dyspozycji uczniów jest izba edukacyjna, ścieżki edukacyjne i miejsce ogniskowe.
Komisja do spraw transformacji miasta Bełchatowa działająca przy Radzie Miejskiej zaprasza mieszkańców do wspólnej rozmowy. Otwarte obrady zaplanowano 10 października. W posiedzeniu komisji będą uczestniczyć jej członkowie, ale także chęć zadeklarowali inni miejscy radni. Poza tym udział w nim weźmie również Patryk Marian, prezydent miasta Bełchatowa. Warto zaznaczyć, że spotkanie jest otwarte, co oznacza, że przyjść mogą także mieszkańcy. W porządku obrad komisji znalazła się prezentacja zatytułowana Energopolis. To miejski plan transformacji energetycznej Bełchatowa. O jego założeniach opowie prezes Bełchatowsko-Kleszczowskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego Błażej Milczarek. Otwarte obrady Komisji do Spraw Transformacji Energetycznej Bełchatowa odbędą się w czwartek 10 października w sali koncertowej Miejskiego Centrum Kultury. Początek o godzinie 16. Za nami wyjątkowe wydarzenie skierowane głównie do tych, którzy uwielbiają sport i lubią poznawać nowe dyscypliny. W Bełchatowie już po raz trzeci zainaugurowano Dzień Sportu. Wydarzenie tradycyjnie zainaugurowano w hali widowiskowo-sportowej przy ulicy 1 Maja.
Ideą jest oczywiście popularyzacja sportu. Dzień Sportu, Bełchatowski Dzień Sportu polega na tym, że wydzieliliśmy strefy, gdzie można sobie tutaj pograć w piłkę, można porzucać do kosza, można oczywiście jeszcze zrobić inne rzeczy, pograć w siatkówkę i jest jeszcze strefa, gdzie jest typowo ogólnorozwojowa. Chcemy zachęcić dzieci do aktywności fizycznej, ponieważ to jest bardzo ważne dzisiaj i w przyszłości. Zaprosiliśmy wielu trenerów, którzy mogą pokazać i mogą zachęcić do tych właśnie rzeczy. Mam nadzieję, że wiele z tych dzieci zarazi się tą pasją i w przyszłości będzie chciała uczestniczyć w takich zajęciach.
Organizatorzy wydarzenia zadbali o to, by nikt nie czuł nudy. Na miłośników sportu czekało sporo atrakcji.
Spotkaliśmy się tutaj na trzecim Bełchatowskim Dniu Sportu. Naszym celem zawsze było propagowanie poznawanie różnych dyscyplin przez najmłodszych. Zaprosiliśmy w tym roku dzieciaki z bełchatowskich szkół podstawowych. Będziemy gościć około 350 dzieciaków. Będą poznawać, jak powiedziałem, różne dyscypliny sportu. Dzisiaj z nami jest na przykład Akademia GKS Bełchatów, gdzie propagują zapasy oraz piłkę nożną. Jest siatkówka, czyli Skra Bełchatów. Jest pan Jarosław Janas, Fabryka Zdrowia. Do tego rugby Bełchatów, MUKS Bełchatów, czyli to rugby, jak wiadomo, nazwa wskazuje, i koszykówka dziewcząt.
Nie ma co ukrywać, że Bełchatów sportem stoi. A który sport najchętniej wybiera bełchatowska młodzież?
No, nie czarujmy się, najpopularniejszym jest piłka nożna, więc, ale myślę, że z wszystkich się cieszą dyscyplin sportowych.
Do tego mamy dmuchańce, więc myślę, że każdy dzieciak wyjdzie z uśmiechniętą buzią, dostanie do tego paczkę, mały prezent. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni.
To jest fajna taka inicjatywa, bo tak naprawdę ktoś, kto połknie bakcyla na tym dniu sportu, może trenować daną dyscyplinę później.
Dokładnie. Wszystkie nasze tutaj czy kluby, czy stowarzyszenia prowadzą szkolenie dzieci i młodzieży, więc tak jak pani powiedziała, jeżeli ten złapie przysłowiowego bakcyla, może się zgłosić do danej sekcji i trenować już, można powiedzieć, codziennie.
W wydarzeniu wzięły udział dzieci z klas 1-3, które uczęszczają do szkół podstawowych znajdujących się na terenie miasta. Organizatorem Dnia Sportu było MCS razem ze Stowarzyszeniem Sympatyków GKS Bełchatów Torfiorze oraz z ośrodkiem Kibice Razem GKS Bełchatów. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.